Siema, siema, z tej strony Adix i w Taniej Książce jestem osobą odpowiedzialną za rozwój działu gier planszowych. Dzisiaj przygotowałem dla Was 5 najlepszych gier planszowych dla dwóch osób. Gry, w które zagrywaliśmy się namiętnie, w które będziemy grać dalej i które po prostu uwielbiamy. Dla dwie osoby są one idealne. Więc co, zaczynamy naszą topkę. I pamiętajcie, subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Marvel United. Jeżeli część z Was mnie zna, to na pewno wiecie, że ja ogólnie nie przypadam za bardzo za grami kooperacyjnymi. A tutaj jest zdziwienie, bo piątą właśnie grą w kolejności tak jakby tak spadkowej, w którą graliśmy najwięcej i która miała zresztą też niedawno premierę, tak? Kiedy nagrywamy ten film, to jest właśnie Marvel United. A zakochaliśmy się w tej grze, ponieważ w przeciwieństwie do wielu innych gier kooperacyjnych, tutaj gra drużynowa jest bardzo, bardzo istotna. Tak? Często w kooperacjach jest tak, że każdy robi swoje, każdy skubie swoją rzepkę i tyle. A tutaj każdy z nas wciela się swojego bohatera i aktywuje swoją akcję z karty, którą zagrywa, i akcję poprzedniego gracza. Więc musimy dokładnie omawiać każdy kolejny ruch, bo inaczej nie pokonamy tego złoczyńcy, który próbuje zawładnąć nad światem. I jedna z niewielu gier kooperacyjnych, które naprawdę bardzo, bardzo polecam. Kolejna gra, czyli Spór o bór od wydawnictwa Muduko. Tylko dla dwóch osób. Jest to stosunkowo bardzo prosta gra, gdzie mamy powiedzmy 9 polan i będziemy konkurować o władzę nad tymi polanami. Kto zdobędzie większą władzę, ten wygrywa. A jedyne, co tutaj musimy robić, to zagrywać kolejne karty, tak, w jednej z tych polan i zdobywać odpowiednie zestawy, tak. W zależności od tego, kto będzie miał lepszy zestaw, czy ze względu na kolor, czy też punktację na poszczególnej karty, czy też zestaw, bo dorzucamy też zestawy. Zawsze widzimy to, co nasz przeciwnik robi i musimy się do tego dostosować i bardziej przewidywać jego ruch, a jednocześnie zgadywać, czy trafi nam się taka karta, która odpowiednio wzmocni daną polanę, tak? Więc jest tutaj dużo ryzyka, dużo zabawy, gra jest wciągająca, szybka i po prostu super, tak? Gorąco polecam. Trzecia gra, czyli Kroniki Zbrodni, które ostatnio przeżywają znakomity renesans, tak? My mamy tutaj serię Millennium, wersję 1900, tak? Czyli w 1900 roku się akcja dzieje, ale każda z nich będzie nas zabierać do innej epoki. Jest nawet średniowieczna edycja, tak? Grę prowadzi aplikacja za nas. Ona wskazuje, które karty powinniśmy skanować. Skanując karty dowiadujemy się na przykład, rozpoczynamy dialog z daną osobą, albo przechodzimy do innej lokacji, tak? Więc to jest gra bezpośrednio związana z aplikacją. Jest bardzo wciągająca. Trzeba tutaj zbierać poszlaki i właśnie dojść do wniosku, tak? Dojść do odpowiednich wniosków. Na przykład kto zamordował daną osobę, albo kto ukradł diamenty, tak? Więc tutaj mamy tego typu sprawy. Gra jest wciągająca, bardzo mocno fajnie, że dużo jest dodatków. No i co? No i polecamy, tak? Kroniki Zbrodni 1900.
Nidavellir. Ojejku, jak my uwielbiamy tą grę. Ogólnie chodzi o to, żeby rekrutować żołnierzy do naszej grupy i budować armię, tak? Osoba, która zbuduje lepszą armię, wygrywa. Ale chodzi tutaj o licytację, bo ci żołnierze przychodzą do różnych karczm i musimy zawsze zapłacić na nich pieniążka, żeby ten żołnierz przeszedł do nas, tak? Mamy ograniczoną jednak pulę pieniążków, tak samo jak nasz wróg. Musimy tutaj oszacować, którego wojownika będzie chciał wykupić przeciwnik, tak? Żebyśmy mogli z nim licytować, czy mamy bardziej wartościową monetę, czy też może mamy więcej mniej wartościowych, tak? Ale będziemy mogli mieć przewagę w dwóch innych. Gra bardzo wolno się nudzi i ogólnie jest dosyć prosta, tak? Więc na dwie osoby szybki temat, bo do 40 minut, tak do 40-50 minut. Nidavellir, tak? Warto sprawdzić. <laughs> Nasza najlepsza gra, nie tylko na dwie osoby, czyli Zew Przygody. Dosyć niepozorny tytuł, który uwielbiamy, po prostu uwielbiamy tę grę. Każdy z graczy w niej wciela się w bohatera i próbuje napisać swoją legendę, tak? Dwie karty są odsłonięte, jedna zakryta, jakby nasz ostatni tytuł, który chcemy osiągnąć, na przykład Nieustraszony Odkrywca albo Potomek Smoka, tak? Duży taki vibe fantasy tutaj jest. A ogólnie chodzi o to, że będziemy w trakcie gry dobierać karty do naszej przygody jakby, tak? Budować tą historię i rzucać dwustronnymi kośćmi. Więc jest ryzyko, jest zabawa. Zew Przygody bardzo, bardzo regrywalna gra. Dużo jest kart, dużo archetypów i dużo fajnych możliwości. Gorąco polecamy. Dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, zostawiacie subskrypcję, łapkę w górę i komentujcie, tak? Napiszcie w komentarzu koniecznie, jakie gry wy zagrywacie się, jakie gry dla dwóch osób polecacie, albo też planszówki dla większych grup, tak? Więc jeszcze raz dziękujemy i co? Słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!